Siemanderko, z tej strony Lila. Dzisiaj pokażę Wam, jak kabel najlepiej kupić, żeby szybko i sprawnie ładował telefon. Kupiłam go wczoraj na stacji Orlen. Yy, możecie ten kabel zakupić na stacji Orlen, w tym, obok Świeżynki. Ma jeden metr i je, jego końcówka jest taka jak do Huawei, na przykład Huawei i pięć, Samsunga i tak dalej. To jest mniej więcej najczęściej używany przeze mnie teraz kabel, że właśnie jak chcę szybko nakręcić odcinek, a mam dwa procent, to od razu pod ten kabel już z tych dwóch robi mi się dziesięć, mogę nagrać odcinek. On jest, już Wam pokazuję, o długości jeden metr. Jest rozciągnięty. Zobaczcie, jest rozciągnięty. Tu jest koniec. Jak idziesz, to musisz iść tym kablem, kablem. I tu jest początek. Dlate-, początek i koniec. Tak się właśnie prezentują. Ten na początku widzicie, macie tylko, no wy w sumie nie widzicie, ale tu jest taki znaczek, do, że to się podłącza. No, ja jestem zachwycona tym kablem. To było według mnie super decyzja, dlatego polecam. Naprawdę polecam.